Witam serdecznie wszystkich pasjonatów. Temat na dziś: gęsina. To zacne mięsko za niecałe 2 dni wyląduje w wędzarni i będzie wędzone na gorąco. W związku z tym, że to nie jest cały kadłub, cały ptak, tylko dwie osobne piersi i dwa udka, sam proces przygotowania będzie szybki, wręcz bardzo szybki, ale to w ogóle nie pogorszy jakości potrawy, jakości mięska, które uzyskamy na koniec. Zresztą sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. O smaku będę musiał powiedzieć ja wam. Piersi będą wymagały jeszcze ode mnie oczyszczenia, powycinania jakichś błonek tutaj, które są. Może jakieś małe fałdki skórki poobcinam, takie zupełnie niepotrzebne. Ale z nogami robił nic nie będę. One naprawdę bardzo ładnie wyglądają, więc tylko do natarcia przyprawami. I właśnie od tego zacznę, od przygotowania przypraw. Do przyprawienia przygotowałem 3 ząbki czosnku i pozostałe przyprawy w proporcjach. Nie wiem, czy wszystkich wykorzystam. Wykorzystam tyle, ile trzeba, żeby bardzo porządnie te części gęsi natrzeć, ale jak coś mi zostanie, to zostanie. Wykorzystam to na pewno następnym razem. A proporcje tej przyprawy są takie. 2 łyżeczki majeranku, 2 łyżeczki czerwonej papryki słodkiej. Jeżeli ktoś chce mieć większy pazur, więc może tą część tej papryki słodkiej zastąpić papryką ostrą. 1 łyżeczka pieprzu, może być czarny albo biały, i pół łyżeczki tymianku, żeby też ten aromat tymianku tutaj dodać. Jak będzie przebiegało przyprawianie? Ano tak. Przede wszystkim na tą ilość użyję 3 łyżeczki soli. Wsypuję ją do moździerza. Lepiej za mało niż za dużo. Rozdrobnię teraz tutaj czosnek.
Rozetrę teraz ten czosnek z solą bardzo dokładnie. Przyprawy w osobnej miseczce zmieszam bardzo dokładnie. Jak już to wszystko będę miał gotowe, to oczyszczę piersi do końca, potem natrę wszystkie kawałki mięsa dokładnie solą i czosnkiem, właśnie roztartym, bardzo dokładnie to wetrę, a potem obsypię i delikatnie wcierając też wszystkie kawałki tą mieszaniną, którą będę miał przygotowaną. Przyprawianie zakończone. Co teraz? Najlepiej na 24 godziny. Minimum na 12 godzin. Do chłodnego miejsca, na przykład lodówki. Potem trzeba będzie podowiązywać sznureczki albo pozawieszać na hakach i odwiesić, żeby naprawdę porządnie wyschły. Jak będą suche, rozgrzeję wędzarnię i dalej opowiem. Na razie. Podczas gdy gęsina się suszy, u mnie stare zastępuje nowe. Stara wędzarnia idzie do przeglądu i będzie służyła dalej w innym miejscu, a to miejsce dziś zajmie wędzarnia nowa. Ale najpierw muszę ją zmontować.
Pierwsze uruchomienie. Ustawiam temperaturę wygrzania na 100 stopni i pozostawiam na parę godzin. Ostatnie spojrzenie na ładną, czyściutką wędzarnię. Gęsina nadal się suszy i jeszcze trochę jej brakuje. Wędzarnia się grzeje, a ja teraz zrobię próbę generatora. Zrębka olchowa i uruchamiam generator dymu. Wszystko pięknie działa. Obniżam temperaturę do 60 i jak wędzarnia ostygnie, to wieszam w niej gęsinę. Rozpoczynam wędzenie. Mrok już zapadł, a wędzarnia działa. Po 3 godzinach. Teraz wyłączę dym i podniosę temperaturę do 80 stopni. Podpiekanie. Koniec pieczenia. Myślę, że już będzie dobrze. Myślenie myśleniem, ale spróbować trzeba. O. Wspaniale pachnie. Niebo w gębie.
Wczoraj wędzenie zakończyłem już po zapadnięciu zmroku. Potem te gorące kawałki gęsiny powiesiłem w temperaturze pokojowej, nawet trochę cieplejszej, bo niedaleko czynnego, palącego się kominka, więc było naprawdę ciepło. Zapach, jaki się rozniósł, był naprawdę niesamowity. A pora nie była tak późna, żeby domownicy i goście domu byli już nieaktywni. Niestety byli. Zapach i argument ten, że ty już spróbowałeś w wędzarni, był nie do odparcia. Tylko udko udało mi się ocalić tę dzisiejszą poranną prezentację. Reszty już nie ma. Więc chociaż ten jeden kawałek na zimno też rozkroję. Naprawdę pięknie pachnie. Na zimno równie wspaniale jak na gorąco, ale ten gorący aromat i jeszcze ten kropelki okapujące z tej gęsiny były tak sugestywne, że ciężko się było powstrzymać. Mniam. O to właśnie chodziło. Ja teraz muszę wyjść z domu na ładnych parę godzin. Nie wiem, czy jak wrócę, to i ten kawałek zostanie. Ale już cóż, taki mój los. Pycha. Zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam do subskrypcji kanału. Kliknijcie także w ten dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia. Na razie. I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki i co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż 300 sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie. Na razie.